Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym się zająć dalej grą World of Tanks Generals, a mianowicie omówić poszczególne sztaby, jakie posiadam, jakie mam w nich karty, dlaczego dobrałem taktykę taką, a nie inną do grania poszczególnymi sztabami. Zacznijmy od ZSRR. Jak widzicie, siła mojej talii na podstawowym sztabie, czyli na jednostce szkoleniowej, wynosi 110. I przedstawię się. A talia radziecka wygląda następująco. Cóż my tu mamy? Mam tak. Ogólnie talię radziecką mam zrobioną tą podstawową pod dużą ilość jednostek w polu z lekkim wsparciem i ochroną dla sztabu. Trzeba pamiętać, że podstawowa wartość zasobów, jaką dysponuje sztab radziecki, jest to 5 właśnie zasobów i generalnie trzeba starać się przynajmniej na początku tej gry bazować raczej na zasobach, jakie głównie daje nam sztab, ewentualnie z lekkim boostem. Dlaczego? Ponieważ jeżeli jesteśmy w fazie defensywnej i przeciwnik dość mocno niszczy nam jednostki, no to jednak jeżeli będziemy bazowali na kartach, które są droższe przede wszystkim, to możemy nie być w stanie wystawić żadnej z nich, bo nie będziemy dysponować wystarczającą ilością zasobów. A trzeba pamiętać, że ta gra jest tak zrobiona, że tutaj zasoby kolejne dają nam jak gdyby kolejne jednostki, które wystawiamy w pole. Moim zdaniem to również powinno zostać zmienione. Powinno być coś takiego, że po prostu w pewnej fazie bitwy zaczynamy otrzymywać te zasoby z tury na turę, co moim zdaniem wpłynęłoby na rozwój rozgrywki, a przede wszystkim pozwoliłoby stronie broniącej się, jeżeli by tylko była w stanie wytrzymać kolejne tury, a na przykład miała na ręku karty droższe, których normalnie użyć nie może, to właśnie po przetrzymaniu określonego czasu mogłaby z takich droższych kart skorzystać i ewentualnie starać się odmienić losy bitwy. Bo teraz tak często wygląda tak, że jeżeli uzyskamy już jakąś przewagę nad przeciwnikiem i on nie bardzo jest w stanie wystawić karty, które są w stanie nam zagrozić, tylko na ogół wygląda to tak, że po prostu przedłuża swoją żywotność, a tak naprawdę oddala agonię. Porównałbym trochę do tego, że już jak przeciwnika w tej grze przewrócimy, to potem po prostu kopiemy go po nerach. A więc jak to wygląda? Podstawowe karty kosztujące po 5 zasobów, jak widzicie, mam T24 w ilości 2 sztuk, T6 w ilości sztuk 3 oraz T21 w ilości sztuk również 2. Mam Również karty troszkę droższe, ale niewiele tych kart. Jest to czołg ciężki T-35-1 oraz artyleria Su-26, każdej po 3 sztuki. Dlatego, że są oczywiście, zwłaszcza w pierwszej fazie bitwy, jeżeli spokojnie wystawimy sobie jakieś takie jednostki podstawowe, które dają nam o jeden przyrostu zasobów, to też jesteśmy w stanie wystawić, załóżmy, jednostki, które kosztują po 6 zasobów. Idąc dalej, mam tutaj zwiadowców do ochrony sztabu, jeżeli właśnie przeciwnik naciera, czy używa artylerii albo sztabu do ataku mojego sztabu, to karta zwiadowcy jest przydatna bardzo, ponieważ przedłuża naszą szansę na wygraną i daje po prostu więcej życia dla naszego sztabu. Mam trzy sztuki Arki Noego, jak to z połamanym okiem nazwaliśmy tę kartę, a mianowicie A7V. Karta, która głównie służy do przyjmowania obrażeń, tak jak T24, z tą różnicą, że jest tańsza o jeden zasób niż odpowiednik, niż Met T24. Oczywiście dysponuje o jednym atakiem, jedną siłą ataku więcej i jedną obroną mniej. No natomiast ponieważ nie jest to med, więc nie jest w stanie oddawać przeciwnikowi w każdej turze, czyli jeżeli wykonamy nią atak, to potem nie będziemy w stanie tą jednostką oddać i o tym trzeba pamiętać. Plus jest taki, że właśnie kosztuje 4 zasobów i czasami jeżeli uzbieramy tych zasobów już więcej, na przykład 8 na ręku, no to takie karty możemy wystawić dwie. Tutaj mam 3 sztuki kart, które poprawiają siłę mojego sztabu, czyli mianowicie strzelców. Strzelcy mają dwie tak naprawdę ciekawe moim zdaniem cechy, czyli przede wszystkim kosztują tylko 4 zasobu, a do tego jeżeli je wystawimy, to również na czas, kiedy są oni aktywni, dostajemy jeden zasób więcej na turę. Kolejną jednostką, którą wstawiłem do swojej talii, jest BT2 w sztuk 3 karty. Karta ta może nie jest zbyt mocna, bo ma tylko jeden ataku, ma 6 obrony, więc troszkę jest w stanie przyjąć, natomiast jej zaletą jest to, że jeżeli przeciwnik zbije nam punkty wytrzymałości tej jednostki do 3, to wtedy dostajemy plus 3 aż do przyrostu zasobów, czyli możemy na przykład celowo wystawić BT2 i podjechać nimi pod przeciwnika, żeby zmusić go do odebrania im punktów wytrzymałości, a co za tym idzie, uzyskamy wtedy więcej przychodów w punktach wytrzymałości, znaczy więcej przychodów w punktach zasobów. Tu jest bardzo dobra karta moim zdaniem, czyli T26, również mam jej w ilości 3 sztuk. Jest to karta, która jest tania, bo kosztuje tylko 3 zasobów, natomiast ma właściwość, że w sztabie radzieckim daje nam aż plus 2 do zasobów. Czyli tak naprawdę, jeżeli wylosuje nam sytuację, jeżeli przylosuje nam taką sytuację, że startujemy z dwoma takimi kartami na ręku, mamy 5 zasobów na start, wtedy warto użyć konsumabla plus 1 do zasobów, dostajemy I mamy na starcie 6, w pierwszej turze 6 zasobów, wystawiamy dwie T26 i w kolejnej turze już do dyspozycji będziemy mieli tych zasobów 10. Uderzenie młota, czyli również tania karta, tylko dwa zasoby, oczywiście sztuk 3. Jest to karta, która zadaje dwa uszkodzeń wybranej jednostce bądź sztabowi. Karta bardzo przydatna, zwłaszcza w sytuacji, kiedy sztab wroga ma niewiele punktów wytrzymałości, a do tego jest obstawiony jakimiś zwiadowcami czy tego typu innymi kartami chroniącymi sztab, to uderzeniem młota bezpośrednio odbieramy mu punkty wytrzymałości i nieraz już jedna czy dwie takie karty na ręku uratowały mi sytuację i pozwoliły wygrać bitwę. AT1, czyli jedna chyba moim zdaniem z najpotężniejszych kart, najbardziej przydatnych, jaką należy odkryć w talii radzieckiej. Jest to Tedek, który nie dość, że kosztuje bardzo mało, bo tylko 2 punkty zasobów, to już jego wystawienie pozwala nam zwiększyć ten przyrost o jedną sztukę zasobu na turę. Do tego, ponieważ jest to Tedek, to atakuje pierwszy. Wprawdzie ataku ma niedużo, bo tylko 2, obrony ma 4, ale posiada cechę taką jak kamuflaż, czyli jest praktycznie odporny na strzały zarówno z artylerii, jak i ze sztabów przeciwnika, czyli można go zniszczyć albo używając jakichś kart rozkazów, albo właśnie w walce bezpośredniej, a Tedek zawsze atakuje pierwszy, więc wtedy mamy pewność, że taka AT1 zawsze przeciwnikowi zada jakieś obrażenia. Su-18, czyli podstawowa artyleria w tej grze, karta, która jest bardzo tania, bo tylko kosztuje jeden zasób. Jeżeli mamy trochę szczęścia, no to jesteśmy w stanie taką artą delikatnie podenerwować przeciwnika. Natomiast ja często ją stosuję też po to, żeby pozbawić przeciwnika kart typu właśnie uderzenie młota, bo jeżeli wystawię artylerię, to na ogół wtedy, jeżeli wróg ma na ręku karty takie jak uderzenie młota bądź ostatni bastion, to je wykorzystuję na artylerię. Ja wprawdzie tracę kartę, ale on traci kartę, która w odpowiedniej fazie bitwy może przechylić szalę zwycięstwa na jego korzyść. Dodatkowo mam w tej talii jeszcze kartę logistyka sztuk 2. Jest to również całkiem przyjemna karta, ponieważ kosztuje tylko jeden zasób. Wzmacnia ona siłę ataku naszego sztabu o 1. Możemy przyatakować takim wzmocnionym sztabem przez 4 tury, tak? Wtedy zwiększy i po 4 turach ta karta znika nam ze sztabu, natomiast na jej miejsce, jak gdyby za nią dostajemy nową kartę na ręku, dodatkową niż ta, która przysługuje nam co turę. No i ostatnie trzy karty, jakie posiadam w talii, najtańszy, czyli ostatni bastion. Działa troszkę jak uderzenie młota, czyli również zadaje 2 punkty uszkodzeń, natomiast nie można jej użyć na sztabie przeciwnika. Za to ma taki plus, że jeżeli mamy ją w sztabie radzieckim i zaatakujemy nią artylerię, to poza zabraniem artylerii 2 punktów wytrzymałości, zabieramy jej również 1 punkt obrażeń i w ten przykład, jeżeli zaatakujemy taką Su-18, no to akurat ją zniszczymy. Natomiast są arty takie jak T-57, które dysponują jednym atakiem i trzema punktami wytrzymałości. Wtedy po użyciu takiej karty tamtej artylerii zostanie jeden punkt wytrzymałości, natomiast 0 ataku, czyli nie będzie ona nic mogła zrobić naszym jednostkom. I tak oto przedstawia się mój sztab podstawowy radziecki. Przede wszystkim staram się wystawiać jak największą ilość jednostek w jak najkrótszym czasie, żeby zaspamować przeciwnika, a odpowiednio używając kart rozkazów bądź kart właśnie wzmacniających sztab, bronić się bądź dodatkowo atakować właśnie sztab bądź jednostki wroga. Oczywiście zdarzają się sytuacje takie, że jeżeli wrogi sztab po prostu dostanie lepsze karty na ręku, no to się przegrywa. Czasami również, jeżeli trafimy na przykład na sztab niemiecki, który jest zrobiony stricte pod zadawanie obrażeń sztabem i jego obronę, jeżeli nie przylosuje nam na początku odpowiednio dużej ilości jednostek i nie zraszujemy takiego sztabu, no to wtedy również możemy dość szybko przegrać bitwę, ale w tej grze póki co ja nie odkryłem talii idealnej w żadnej nacji. Wszystko zależy od tego, jak nam przylosuje karty i na kogo trafimy po przeciwnej stronie i czy on będzie miał szczęście na losowanie kart, na które liczy. Dobra, to tyle jeśli chodzi o drzewko radzieckie. Trzymajcie się, cześć.